Dyski zewnętrzne to one towarzyszą wielu z nas w codziennym życiu. To właśnie dzięki nim możemy szybko i łatwo przenosić pliki z jednego urządzenia na drugie. Większość użytkowników, wybierając dysk zewnętrzny, decyduje się na gotowe rozwiązania, no bo wtedy nie trzeba się o nic martwić. Wystarczy po prostu dysk kupić, rozpakować go z pudełka i podłączyć do komputera czy innego urządzenia, ale to jest jedna z możliwych dróg, która ma jednak parę minusów. Bo jednak warto zauważyć, że producenci dysków zewnętrznych często oferują swoje produkty w odczuwalnie wyższych cenach od zwykłych dysków, co oczywiście można wytłumaczyć tym, że dysk zewnętrzny poza samym dyskiem to również obudowa, w której ten dysk się znajduje, ale jednak mam wrażenie, że często różnica w cenie pomiędzy zwykłymi dyskami a dyskami zewnętrznymi jest po prostu nieadekwatna. Zresztą przykładowo taki zwykły podstawowy dysk S S D o pojemności jednego terabajta kosztuje około dwieście złotych, natomiast dysk zewnętrzny również S S D, również jeden terabajt kosztuje około dwieście osiemdziesiąt złotych. Tak więc różnica w cenie wynosi w tej sytuacji osiemdziesiąt złotych. I teraz może nasuwać się pytanie, czy ta różnica w cenie jest adekwatna? No w wielu przypadkach nie, bo kieszeń do dysku zewnętrznego można spokojnie zakupić za jakieś dwie trzy dyszki. Przykładowo na AliExpress można zakupić takie fajne obudowy na dyski, które są stylizowane na kasety magnetofonowe i kosztują przy tym około trzydziestu pięciu złotych za sztukę, ale jeżeli wystarczy Wam taka zwykła, przezroczysta obudowa, to wtedy również na AliExpress możecie taką zakupić za jakieś dwadzieścia złotych. A jeżeli skorzystacie mm, z promocji trzy rzeczy za pięć dolarów i dziewięćdziesiąt dziewięć centów, to wtedy taka kieszeń może być wasza za dwa dolary, czyli jakieś osiem złotych. Ale być może niektórzy z Was obawiają się tego, że kupując osobno dysk i obudowę trzeba będzie się zmierzyć ze złożeniem tego w całość. Jeżeli tak jest, to nie musicie się obawiać, bo w wielu przypadkach montaż takiego dysku jest w stu procentach beznarzędziowy, ale to też oczywiście zależy od konkretnego modelu obudowy. Teraz pokażę Wam, jak wygląda montaż takiego dysku na przykładzie taniej obudowy z AliExpress. W tym momencie widzicie obudowę oraz właśnie dysk, który w tej obudowie zamontujemy. Aby to zrobić, należy najpierw naszą obudowę otworzyć. Teraz możemy tutaj przykleić ten czarny element, który sprawi, że dysk będzie bardziej stabilnie siedział w obudowie. Teraz należy po prostu włożyć dysk, tak aby wpasować go do portu SATA. Teraz wystarczy zamknąć naszą obudowę i włożyć przewód U S B.
No i voilà, w ten sposób udało nam się złożyć własny dysk zewnętrzny. Tak jak widzieliście, jest to wręcz dziecinnie proste. W tym momencie warto jeszcze zaznaczyć, że podczas wyboru obudowy do dysku, poza aspektami wizualnymi oraz finansowymi, należy kierować się również interfejsem U S B, bo co, bo co oczywiste U S B trzy zero, trzy jeden, trzy dwa lub U S B C będą zapewniać lepsze rezultaty względem U S B dwa zero. Jeżeli chodzi o prędkość zapisu i odczytu danych przez dysk, tak więc U S B dwa zero z reguły radziłbym Wam jednak unikać, bo ten standard U S B nie gwarantuje takiej szybkości działania jak wyższe i nowsze standardy U S B. Ma to znaczenie przede wszystkim w przypadku dysków S S D. Jeszcze odnośnie kwestii mm, kompatybilności, to oczywiście musicie pamiętać, że mając dysk SATA, to musicie do niego zakupić obudowę, która obsługuje właśnie dyski SATA. A jeżeli macie dysk na złącze M dwa, to wtedy konieczny będzie zakup obudowy, która właśnie takie złącze posiada. Dla wielu z Was jest to pewnie kwestia oczywista, ale jednak mimo wszystko warto o tym wspomnieć. Podsumowując, złożenie dysku zewnętrznego na własną rękę to bardzo dobra opcja, bo gdy osobno zakupimy dysk oraz obudowę, to możemy nieco zaoszczędzić względem zakupu kompletnego złożonego już produktu. Ponadto jeżeli kupujemy gotowy dysk zewnętrzny, to producent tego dysku tak naprawdę narzuca nam konkretny dysk oraz konkretną obudowę, natomiast gdy składamy dysk na własną rękę, to mamy znacznie większe możliwości, jeżeli chodzi o dobór dysku i dobór obudowy. W takiej sytuacji możemy pójść w różnych kierunkach, co myślę, że dla wielu osób jest mega ważne, bo niektórzy będą woleli kupić najtańszy dysk, który oferuje konkretne parametry i do tego dobrać najtańszą, najbardziej podstawową obudowę z AliExpress, ale za to inni pójdą w drugą stronę i zdecydują się na zakup porządnego dysku od renomowanego producenta i do tego dobiorą jakąś fajną, nietuzinkową obudowę. Tak więc moim zdaniem złożenie dysku zewnętrznego samodzielnie to naprawdę sensowna opcja, którą zdecydowanie warto rozważyć, co nie oznacza, że zakup gotowych dysków zewnętrznych jest pozbawiony sensu, bo kupując gotowy produkt nie musimy się martwić o to, czy dana obudowa będzie w stanie w pełni wykorzystać potencjał naszego dysku, bo producent już sam o to zadbał. Ponadto niektóre gotowe rozwiązania mogą zaoferować dodatkowe feature'y, które mogą przekonać do ich zakupu. Mam tutaj na myśli to, że niektóre dyski zewnętrzne, przykładowo to od Samsunga, te z dopiskiem Touch, mają wbudowany skaner odcisków palców, co sprawia, że nasze dane są bardziej bezpieczne. Takie aspekty z pewnością mogą przekonać sporo osób do zakupu takich właśnie dysków. A czy wy korzystacie z dysków zewnętrznych? Jeżeli tak, to z jakich i czy jesteście z nich zadowoleni? Swoje opinie oczywiście możecie wyrazić w komentarzach pod tym filmem, a na ten moment ja się z wami już żegnam, trzymajcie się, na razie i do następnego.
You'll realize the grass ain't greener on the other Side, no. You did me dirty for the last time. So now I gotta say goodbye.